Wał od WSK po wycentrowaniu. Tu pokażę, żeby było widać dobrze. Widać?
No.
Dobra, przesuniemy kawałek dalej. Tu też jest podobnie w granicach 1/100. I tu będzie troszeczkę więcej, bo tu chodziło o łożysko, jest ciut od łożyska wybite starego. I tu jeszcze dalej też powinno być podobnie. Jest, nie? 1/100, tak?
Mhm, coś takiego.
Widać? Widać. Dobrze, jeszcze raz pojedziemy. Teraz przejedziemy jeszcze na drugą stronę. Momencik. Gdzieś mi się tu ociera delikatnie. Widać?
Mhm.
Straszy jeszcze nas tu. 1/100, tak?
No.
To jest wycentrowany. Wał wycentrowany po założeniu nowego korbowodu. Przy czym no jeszcze raz cofnę. I pokażę no jeszcze tu. Będzie się ocierał, nie? Czekaj, jeszcze zrobię ciut odsunę.
Mm.
I teraz będzie tak.
Mhm.
Jest?
Mhm.
Widać? 1/100. Jeszcze teraz pokażę tu na stożku. Tylko na stożku jest gorzej troszeczkę, bo jest od klina wyrobione, ale też jest w granicach 1/100, bo tam gdzie klin, to jest ciut wyżej czy ciut niżej? Ciut niżej chyba. I teraz jeszcze na samym końcu na stożku pokażemy. To musi się czujnik opierać, bo tak będzie?
Mhm.
A nie będzie, bo mi się tu trze. No czekaj, zrobimy tu. Będzie tu widać?
Mhm.
Momencik. Proszę bardzo, 1/100. Na stożku, na samym końcu. Zegar uszkodzony zaraz będzie. 1/100. Dalej.
I 1/100 z tej strony. Odsuń troszeczkę dalej, żeby było widać, że ten wał jest w kłach włożony. Tu jest kieł, tu jest kieł. Że to nie jest jakaś ściema, tylko jest wycentrowany do... Pokaż jeszcze raz. Widać? 1/100.
Mhm.
I teraz jeszcze przejedziemy na drugą stronę i będzie koniec. Trzymaj no.
Mhm.
No tu możesz puścić go. Proszę bardzo. Ciut. Jest 1/100.
Mhm.
Przesuniemy dalej. Około 1/100. Tu jest łożysko, będą z 2/100. Bo łożysko wyrobiło troszeczkę, ale nie będziemy tego ruszać wcale. I tu jest około 1/100, nawet mniej. Na samym końcu 1/100. Ani nie ma 1/100. Ten zegar podskakuje na nierównościach. Jak... A weź jeszcze cofnij troszeczkę, że widać, że... I ustaw no ostrość troszeczkę.
Mhm.
No i teraz pokaż jeszcze. Proszę bardzo. Wał wycentrowany tak jak fabrycznie do 1/100 milimetra. Jeszcze będą tu po boku, pokaż, nie ma blach, będą blachy założone i jeśli będzie trzeba, to będzie skorygowane wycentrowanie. Dziękuję. I wał po takim wycentrowaniu do 1/100, po odłożeniu tu, pokaż no tutaj, że czujnik jest odsunięty, to teraz on się kręci normalnie, elegancko. Nic tu się nie zacina. Normalnie czuć, że żadnego oporu nie ma. Super się kręci sam wał. Czuć normalnie, że chce pracować. Dziękujemy. Pokażemy jeszcze filmik, może nie filmik, może zdjęcia, jak te blachy są założone, zaklepane i jak wał jest wtedy wycentrowany.
No, jedź.
Pokaż tu. Blachy przy wale zostały zabite. Widać?
No widać, widać, nie?
Pokaż jeszcze tu z drugiej strony, że jest. O, blacha jest zabita. I wał został ponownie wycentrowany. Pokaż no tu na zegar. Widać?
Mhm.
Ja będę teraz kręcił. O. Jest 1/100.
No jest.
Przesuniemy troszeczkę dalej. Jest 1/100.
No jest.
Tu teraz chodziło łożysko i łożysko trochę wypracowało i jest w granicach 2/100.
O, w granicach 200 na łożysku, bo jest wypracowane troszeczkę. I tutaj dalej, jeszcze tak będę mógł przesunąć. Znowu pokażemy. O, jest 1/100, tak?
No.
I teraz jeszcze kawałek dalej przesuniemy, bo tu mogę jeszcze pokazać tu w tym miejscu na przykład. Prawie na stożku. I tu ani 1/100. Nie, no 1/100 też jest. I teraz jeszcze przejdziemy na drugą stronę. Podnieś korbowód.
No.
No coś mi tu... Nie, chyba dobrze będzie.
Się nie będzie trzeć?
No zobaczymy, ale chyba nie. I teraz widać? Czy kiepsko widać?
No widać, widać.
Jest 1/100?
No jest.
Jest 1/100. Przesuniemy dalej. Jest?
Mhm.
Może tak? O!
No.
1/100. I teraz jeszcze zrobimy na stożku tutaj. Tu jest możliwość na stożku pokazania. Proszę bardzo. Też w granicach 1/100. O, jest 1/100. Albo jeszcze tak zrób. No. Tu pokaż, może będzie widać lepiej. Widać?
Mhm.
O, i jeszcze raz tutaj. Ile się da? Jest 1/100.
Jest.
Jest 1/100. Odsuń troszeczkę dalej, żeby było widać, że to jest, o, że jest wał w tokarce i że jest wycentrowany do 1/100. I blach to jest oczywiście po zabiciu blach. Przed zabiciem blach był wycentrowany. Jak blachy się zakuwało, to troszeczkę się zmieniło, o gdzieś o 2/100, może setną, i został znowu poprawiony. Dziękuję bardzo.